W warunkach takich, że to jest sam premier, który udzielił tej dymisji. No.
PL. Tylko teraz w Neonet wszystkie lodówki i zamrażarki nawet 600 zł.
Yeah, we march on. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We are stronger than what they say.
Wakacje od wygodnego noclegu przez wyśmienite posiłki po czarter jachtu, wynajem motorówki.
Continúa, te queda bien ese hecho.
Że Charlotte jest dzieckiem Serge'a Gainsbourga.
Zgodnie z danymi, które pochodzą chociażby z Głównego Urzędu Statystycznego, wynika, że to są osoby czasami powyżej 50+. I tutaj jest zasadniczy problem.
Oh, pardon, tu dormais.